Kupiłam jeszcze obornik bydlęcy i cuchnie mi, po prostu śmierdzi mi w aucie. Czuć go strasznie. Mm, ale, ale, ale czymś trzeba nawieść te moje em, hektary gleby w skrzynkach na balkonie i wybrałam do tego obornik bydlęcy, bo tak jak już przed chwilą Wam nuciłam, wiosna, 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 wiosna. Dobra, robimy, robimy ogród na balkonie. Nie czekamy na nic. Hej. Dobra, słuchajcie, szybko dogrywam jeszcze ekspresowy materiał odnośnie tego, że jeżeli ktoś nie umie w D I Y, czyli zrób coś po swojemu, to mm, wystarczy, że przejedzie się do e, popularnego marketu, którego nazwa na, zaczyna się na C, natomiast my czytamy go z K. E, nie będę tutaj reklamować marketu, bo nie o to tu chodzi. Chodzi o to, żebyście porozglądali się po ofercie ewentualnie sklepów, nie tylko tych marketowych, ale również takich lokalnych, bo może okazać się, że znajdziecie tam coś, co jest pięknym pudełkiem z już wbudowanym filtrem węglowym na odpadki kuchenne. I tak naprawdę to jest taki już wstęp do rozpoczęcia kompostowania we własnych czterech ścianach, więc jak najbardziej mnie to urzekło. Do tej pory zbierałam odpadki po prostu w różnych pudełkach i one się tak trochę mi walały po kuchni, a teraz będę miała już fajne pudło. Generalnie nie jestem za tym, żeby kupować coś, co nie jest nam potrzebne, jeżeli coś innego nam spełnia swoją funkcję, ale tak jak powiedziałam, no te odpadki u mnie się po, do, po domu walały i um, mogłabym zrobić z pudełka na proszek, bo mam takie nieużywane, tego typu pudełko właśnie powycinać dziurki, dorobić filtr węglowy, bo to można po prostu kupić jako tak zwany filtr do okapów, ale no niestety dla mnie to by się wiązało z dodatkowymi kosztami i pracy, i, i finansowymi, i, i tak naprawdę dodatkowe jakieś transporty, nie wiadomo, nie wiadomo co. No bo musiałabym i zamówić te filtry, i to, i tamto. Tak sobie po prostu to przeliczyłam wszystko, że, że jednak bardziej opłacało mi się zakupić gotowy produkt. Także gotowy pudełko jest w przepięknym zielonym kolorze. Ma ono pojemność dziewięć litrów i tak jak powiedziałam, teoretycznie jest ono nazywane pudełkiem do kompostowania.
Nie wiem, czy bym się odważyła w nim kompostować, bo on, ono nie ma odpływu tutaj w żaden sposób, ale tak jak powiedziałam, no ten pierwszy wstęp do kompostowania jest zachowany. Pudełeczko z, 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 tak jak powiedziałam, z filtrem węglowym, który będzie można wymieniać. <laughs> Ja poszłam do sklepu tylko po chleb. Teraz jemy takie specyficzne chleby bez mąki pszennej, bez drożdży, bez cukru, bez w ogóle ziemniaków, bez niczego tak naprawdę, więc musiałam iść po taki żytni, fajny chlebek. No i oprócz pudełeczka kupiłam również cebulę dymkę, kupiłam również kilka nasion na kiełki, bo tak jak powiedziałam, będę to kontynuować. I kupiłam jeszcze coś, miałam kupować w ogóle gotową rozsadę pomidorów, ale po prostu postanowiłam, że jednak koktajlowy, karłowy pomidorek spróbuję uzyskać sama, więc no zobaczymy, co z tego wyniknie. Niby gruntowy, ale sobie posadzę na balkonie, bo już mnie po prostu, wiecie co nosi. Nosi mnie wiosna. Tak, mamy, mamy wiosnę. Ach, to ty. Dobra, kończę yy, gadać, bo kupiłam jeszcze obornik bydlęcy i cuchnie mi, po prostu śmierdzi mi w aucie. Czuć go strasznie. Mm, ale, ale, ale czymś trzeba nawieść te moje yy, hektary gleby w skrzynkach na balkonie i wybrałam do tego obornik bydlęcy, bo tak jak już przed chwilą wam nuciłam, wiosna, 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 wiosna. Wiosna. Dobra, robimy, robimy ogród na balkonie. Nie czekamy na nic. Hej. Stan po zimie. Co muszę zrobić w mych skrzyniach? No to na pewno w połowie wygrzebać y, ziemię, żeby ją spulchnić, no nawieść tym, że wspaniałym obornikiem bydlęcym, co żem go przed chwilą zakupiła. Yy, proszę bardzo, przeżyła cebula z, z sezonu poprzedniego, yy, jarmuż i yy, to mamy tutaj seler przeżył. Więc fajnie, no widać, że są to jakieś takie żywotne roślinki. Yy, chciałabym może w tym roku się jednak skupić na wymianie tej tutaj kratki, którą sama upletłam kilka sezonów temu, ale to później. Na razie zrobimy coś tutaj. Robię, robię, póki mam motywację do działania.
Rachu ciachu trzy minuty później doniczki są uzupełnione ziemią. W jednej wsadziłam właśnie kilka cebulek dymek. Tak, ja wiem, że technicznie nie wyrośnie z tego cebula, ale chodzi mi o zieloną dymkę i o, o to, żeby mi cokolwiek warzywnego rosło na parapecie w kuchni. E, także to do, te, do tego będzie e, celu przeznaczone. Do tych dwóch pozostałych doniczek sypnę jakieś nasiona, a tutaj przygotowałam bardzo szybko taki plastikowy pojemniczek do wysiania właśnie nasion pomidora. Zawsze w takim pojemniczku wysiewam po prostu nasiona pomidora. Znaczy zawsze, no. Ten trzeci czy czwarty raz w życiu <laughs> wysiewam w takim pojemniczku. Także korzystając mm, z doświadczenia, yy, po prostu zrobię to w ten sposób znowu. Yy, no dobra, jedziemy do yy, domu, do pokoju, do wnętrza, do mieszkania, bo tutaj się już zrobiło ciemno, nic nie widzę i dzieci płaczą. <laughs> Idziemy umyć te doniczki. Dobra. I siać. Heja. W poprzednim filmie zapoznaliście się troszeczkę z tą kiełkownicą i z moim pierwszym razem z nią. To jest, słuchajcie, to jest, słuchajcie, drugi rzut yy, kiełków kiełkownicy i jest on dużo, dużo bardziej udany. Yy, tutaj mamy od góry yy, brokuła, wszystko jest z nim w porządku. Yy, tutaj mamy yy, owies, żyto, coś takiego. Zaraz Wam napiszę, co to jest, muszę sprawdzić, bo nie pamiętam. I na końcu mamy yy, groch, który trochę się rozdziamdziuje. Co chciałam powiedzieć yy, w tym filmie i w tym szybkim materiale, że do tego rzutu praktycznie w ogóle nie zaglądałam, że tak się wyrażę, nie przeszkadzałam mu. Tylko go nalewałam mu wodę i zlewałam z dołu. I wydaje mi się, że wszystko zachowuje się dużo, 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 dużo lepiej, jeżeli właśnie, no tak naprawdę jakoś tak nie przejmujemy się tą uprawą, tylko żyje sobie ona własnym życiem. I w moich warunkach atmosferycznych domu wymagane jest jednak wietrzenie tej, tej kiełkownicy. Nie zamykam jej do końca, żeby miała właśnie lepszy, lepszą wentylację. No ale, ale jest, jest to jednak mm, dobre urządzenie, tylko trzeba nauczyć się po prostu z niego korzystać. A tutaj dalsza część wiosny.
Tutaj cebula też już zaczęła puszczać. No to rzeżuszka to wiecie, tak, pomalowana przez mojego synka, Jajusie. No i tak to właśnie się ma. Wiosna na parapecie, a co na wsi, to może później się dowiecie. Psikasz?
Tak.
Dobrze.
Hmm.
Super. Jeszcze musisz z tej strony popsikać. Z tej. Ale super. Będziemy obsiewać pomidor gruntowy, koktajlowy, karłowy. No i tutaj mamy instrukcję obsługi, że zastosowanie, bezpośrednia konsumpcja, dekoracja. Jest to odmiana typu sherry, samokończąca, czyli nie trzeba będzie jej ogławiać. Natomiast jest wiotkołodygowa o luźnym pokroju. Warunki oprawy, że, uprawy, że trzeba je wysiać teraz w pomieszczeniu, co robimy. Będziemy to potem przepikowywać i wysadzimy do gruntu, chociaż nasza rada, odmiana jest idealna do uprawy w pojemnikach, więc na balkonie będziemy to uprawiać w pojemnikach. Stanowisko słoneczne, pomidor y, lubi glebę zasobną, składniki pokarmowe dobrej kultury, niezbyt ciężką.
Żółciutkie.
Więc będziemy zaraz wysypywać tutaj y, i siać nasionka
Aha, tutaj ja.
pomidora gruntowego. Tak, moje dzieci mi pomagają. No to jedziemy. Jak widzicie, nasion jest tyle, to jest na spodeczku. No dużo, niedużo, trudno powiedzieć, nie chce mi się liczyć. Być może robię to wszystko szybko i niechlujnie, ale tak jak powiedziałam, jeden skrzecik wisi mi na plecach i to, co słyszycie jojczenie, to jest właśnie jojczenie skrzecika z pleców. I trochę mi się obraz buja, bo próbujemy się uhusiać do spania. No dobra, przygotowana nasza, nasz pojemnik z ziemią, zwilżony. Co tu dużo gadać, po prostu wezmę to i po prostu, po prostu wysiewam. Bez jakiejś tam filozofii, potem i tak to będę przepikowywać. Ja nie jestem jakimś specjalistą, jeśli chodzi o praktykę siania czegokolwiek. Także jest jak jest. Jest jak jest. A, to tak mi się wydaje, że to już jest za gęsto. Oj, tam trudno.
O. Dobra, przegięłam tutaj, ale zostawię, już trudno. No i dobra, przysypię, przysypię to warstwą tej ziemi. Ojej, jojczące dziecko jest śpiące, ale nie chce zasnąć normalnie, więc jest na moich plecach bujane. I sobie właśnie śpiewa kołysanki. Okej. Powiedzmy, że jako tako to jest yy, posiane. Ym, zaraz to zwilżę, ułożę na ciepłym parapecie. No a y, opakowanie użyję jako etykiety. Zaraz sobie tu zanotuję datę wysiewu. Zresztą nie wysiewam nic innego oprócz tego pomidorka gruntowego. No i co? Hej ho! Hej ho, ogrodnicza przygodo. No co? Nic więcej tutaj nie widać oprócz, oprócz tego, co właśnie żeście zobaczyli. No dobra, pomidory posiane. Um, siedzą nad bezpośrednio kaloryferem z dostępem do um, światła. Jak zaczną kiełkować, to je bardziej doświetlę. Natomiast teraz no, czekamy na pierwsze oznaki życia, to pewnie kilka dni im zajmie. Obok kiełkownica, no korzystam z niej, to już jest mój trzeci rzut. I zauważyłam, że im mniej się do niej zagląda i mniej poświęca się jej uwagi, tym lepsze daje plony. Tutaj od góry mamy brokuła, następnie jęczmień i na dole soja. A tutaj kilka kwiatków ozdobnych, ogródek cebulowy mojego dziecka, ogródek rzeżuchowy mojego dziecka, moja antygrypinka, zawsze chciałam taką posiadać i posiadam, ona jest po prostu cudnie cytrynowa. No a tutaj zbieramy cebulę, to wiecie, to zbieramy cebulę, łupinę od cebuli w celu y, późniejszego farbowania jajek wielkanocnych. No i w dalszej części programu również cebula mojego dziecka, on jest za to odpowiedzialny za przegląd cebuli. Jeszcze mi jakiś cebulacz z dziecka się zrobi, no trudno.
Może nie. No i słuchajcie, mija tak naprawdę też dwa tygodnie od momentu zakupu tego cudaka. Mówiłam Wam o nim na samym początku filmu. Do tej pory zbierałam odpadki kuchenne w tego typu pojemnikach. No to jest akurat po robocie z, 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 z pomidorkami, ale no rozumiecie ideę. Ja sobie trzymałam to w takim pojemniku, tudzież innym plastikowym pojemniku i na bieżąco wywalałam do, do, do mm, kosza bio bądź do moich dżdżownic. Natomiast teraz mam ten dziewięciolitrowy no, pojemnik dedykowany kompostowaniu. On tutaj ma ten filtr węglowy i powiem tak, no ja nie jestem jakimś specjalistą w opisywaniu e, zapachów, e, natomiast przebywając w bezpośredniej, e, bezpośrednio koło, koło tego pojemnika, no nie czuję się kompletnie nic, no, no żaden zapach po prostu, no nic, no, no nie czuć nic. Wiadomo, że jak się go otworzy i się zerknie do środka, gdzie się znajdują różne rzeczy, między innymi kiełki, z którymi przed sekundą robiłam, e, inne odpadki, no o, no to już, już, wystarczy otworzyć i już, że tak się wyrażę, śmierdzi tymi odpadkami. Dwa tygodnie no, w ciepłej kuchni to robi robotę. Tam w środku prawdopodobnie jakieś tam pleśnie, gnicie i inne rzeczy się dzieją. Natomiast no, my tutaj wywalamy wszystko, co, że tak się wyrażę, jest pochodzenia roślinnego i nie jest w ogóle przetworzone, czyli po prostu świeże, świeże, nieugotowane. Jedyne, co wrzucam tutaj przygotowane, że tak się wyrażę, przygotowane, to są torebki po herbacie. Yy, Więc to jest jedyna, czy tam fusy z herbaty, tak? To jest jedyna rzecz, która miała kontakt z, z jakimś przetworzeniem. A tak to wszystko jest yy, świeżutkie. Tutaj z góry widzicie przede wszystkim obierki po owocach cytrusowych. Niektórzy twierdzą, że nie wolno tego wyrzucać, yy, że to się nie kompostuje i, i jakieś tam w ogóle i w szczególe, ale no ja to tu wrzucam i, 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 i póki co w ten sposób będę segregować odpady bio. Już nie będę się rozdrabniać na, na bio-bio i bio nie bio, bo już powoli, małymi kroczkami do przodu, tak? Lepsze jest cokolwiek niż nic. No dobra. No to co? Zamykamy, bo trochę śmierdzi. Teraz już nie śmierdzi, filtr węglowy. Podobno go trzeba co jakiś czas wymieniać, no to logika sama przez się mówi, ale już znalazłam dzięki uprzejmości mojej siostry oferty właśnie filtrów wymiennych, także nie jest to jakiś duży koszt i, i spoko. I myślę, że, że fajnie. Że, że szkoda, że nie odkryłam tego, tego rozwiązania wcześniej. No, dobrze. Mhm. dziewięć litrów. Nie śmierdzi. A tam właśnie. To hej.